Projekt fontanny został wykonany przez biuro projektowe z Warszawy, zespół projektantów, podobnie jak cały plac. Część główna fontanny to jest inicjatywa wykonawcy, gdyż projektanci nie określili całej technologii wykonania. Zostawili to dla wykonawcy, gdyż to są różne technologie, różne rozwiązania. Jednym się to podoba, innym co innego. Zatem funkcjonalność tego jest różna w różnych uwarunkowaniach terenowych i tak dalej.
Kto wybrał projekt?
Projekt był konsekwencją konkursu przeprowadzonego architektonicznego przed laty, to jest rok 2003, gdzie spośród wielu rozwiązań został wybrany zespół projektowy, może nie wprost, ale jako równorzędny, po czym została zawarta umowa z tym zespołem i opracowany projekt przed laty.
Czy ta fontanna zostanie już w takiej formie, czy jeszcze może stanie tutaj jakaś rzeźba, jakiś pomnik?
Nie, ta fontanna nie przewidziana jest przy tej fontannie żadna rzeźba. Jest to fontanna posadzkowa, taka może nowoczesna, niektórzy powiedzą, inni może mniej, ale chodzi o to, żeby zapewnić swobodny dostęp do niej. No, jest to szczególnie latem, każda fontanna jest szczególnie ciekawie odbierana, szczególnie przez dzieci, no bo woda i tak dalej, ruch wody uspokaja, szum i tak dalej. To zobaczymy, ocenią to nasi mieszkańcy.
Koszt fontanny, samej fontanny.
Nie umiem tego powiedzieć, trudno to policzyć i co to jest koszt fontanny. Czy to jest sama dysza, czy to jest ta woda, która jest wlana do fontanny, czy to jest zbiornik, czy to jest pompa. Fontanna jest to zespół urządzeń, które razem współpracują. Czy to jest posadzka przy tej fontannie? Na tak postawione pytanie nikt nie odpowie po prostu. To będzie to zawsze błędem.
Z czego ona jest wykonana?
Fontanna jako fontanna. Obudowa fontanny wykonana jest z granitu. Podobnie jak cała nawierzchnia placu, z tym, że w placu występuje jeszcze klinkier.
Coś może o parę zdań o placu właśnie odbieranym dzisiaj.
Coś jeszcze?
Ja jeszcze tylko do fontanny, jak jesteśmy przy fontannie. Dobrze, chciałam zapytać, pan mówił o dostępności fontanny. Czy tu będą mogły dzieciaki się fizycznie taplać w tej wodzie?
Jest to możliwe, dlatego nie jest to ogrodzona w żaden sposób, jest dostępna. No, otwarta jest w powierzchni placu, niewielkim wyniesieniem celowym założonym, żeby ją było widać, żeby była wypuklona. Jest różna posadzka wokół, odróżniona celowo, żeby ją było widać.
Ale do spożycia nie będzie się nadawała w wakacje.
Przepraszam jeszcze raz.
Do spożycia nie będzie się nadawała w wakacje.
No nie, <laughs> z fontanny raczej się nie pije wody, no może ptaki będą piły.
Proszę Państwa, cała fontanna, żeby ona funkcjonowała, należy o tym pamiętać, że woda ciechanowska jest taka, jaka jest. No, do spożycia się nadaje, ale zawiera dużo kamienia. Żeby funkcjonowało dobrze fontanna, żeby funkcjonowała, niestety musi być używana chemia, podobnie jak na basenach. Jest to technologia basenowa w skali no, mikro, powiedzmy. Coś jeszcze jakieś?
No właśnie a propos placu tak całego.
Tak jak już powiedziałem, plac powstał w oparciu o projekt Warszawskiej Grupy Projektowej pod kierownictwem doktora Domaradzkiego. Nawiązuje on do starej historycznej formy placu miejskiego, gdzie był placem zgromadzeń, rynkiem i tak dalej. No, zmieniła nam się nazwa, co prawda, ale to nie znaczy, że nie możemy wrócić do pierwotnej wersji. W obecnej sytuacji no, dostosowany jest do niewielkich imprez, przy zamknięciu ulic mogą to większe być imprezy. Można ustawić scenę, są przygotowane podejścia pod ewentualne stragany z energetyką. Jest zieleń nowa, uzupełniona, gdzie była możliwa posadzić. Są zarzuty, odnośnie zieleni może jeszcze, są zarzuty, że wycięliśmy pustynię, zrobiliśmy, no ale nigdy w centrum Ciechanowa jako centrum Ciechanowa historycznym no, nie było parku jako takiego. Jest park Marii Konopnickiej nieopodal, są inne miejsca z zielenią, planowana jest budowa nowego.